W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Potem zwrócił się do samych uczniów i rzekł: Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie, bo powiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli, i usłyszeć, co słyszycie, a nie usłyszeli. Moi kochani, zwróćcie uwagę, że Pan Jezus rozradował się w Duchu Świętym, rozradował się z tego, czego inni nie widzą. Co widzą tylko Jego uczniowie, natomiast ludzie na świecie nie widzą. Słyszałem czasami, jak ktoś tak mówi, że jak to dobrze by było, gdyby prawdy Boże były radością naszego serca, żebyśmy je mogli przeżywać tak entuzjastycznie, żebyśmy sami chcieli nieustannie trwać przy Bogu, zgłębiać Jego miłość, zgłębiać Jego mądrość, Jego miłosierdzie, tak żeby nasze serce wyrywało się do Pana Boga także emocjonalnie. Ale Pan Jezus mówi, że tylko Jego uczniowie to widzą. Czyli ludzie na świecie nie są pociągnięci przez swoje własne emocje ku Bogu. Emocje rodzą się w tych, którzy już wcześniej za Bogiem idą. To jest ważna wskazówka, ponieważ wszyscy chcemy, aby tak się właśnie stało, aby w nas się działo tak jak w Panu Jezusie, byśmy radowali się w Duchu Świętym, byśmy byli tą radością przeniknięci, bo wtedy łatwiej by nam było robić to, co dobre. Ale ostatecznie źródło naszych czynów musi wypływać z miłości, która jest widoczna w krzyżu Chrystusa. Tam jest siła, która jest w stanie przeciwstawić się nawet tym emocjom i uczuciom, które są jej przeciwne. Panie Jezu, wylewaj na nas Ducha Świętego, abyśmy robili to, co słuszne, to, co się Tobie podoba, niezależnie od tego, czy czujemy to w danej chwili, czy nie. A Duch Święty niech rozpala w nas miłość. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.